Co? Kto?
Ale w 1080p.
Premier? No to Full HD. No to możesz sobie policzyć, że jeżeli mi półgodzinny filmik z Minecrafta robi około 12 minut w HD, to pomnóż sobie to razy 2. Mniej więcej.
Czemu razy dwa?
A ja wiem, bo dwa razy większa rozdzielczość. Nie, 700.
Ah.
Dobrze, mniej więcej. So whatever.
Zapomniałem blond. Dobrze. Niech ci będzie. I know you want it. Nie nagrywasz?
<laughs>
Nie, nie nagrywasz, bo jeszcze nie masz Minecrafta odpalonego, to nie możesz nagrywać. Dobra.
To co, że nie mam Minecrafta odpalonego?
To nie możesz nagrywać, jakbyś sobie całą rozmowę nagrała. Ty wiesz, że między odcinkami miałem coś porobić?
No i co?
Co?
No i co?
Nie porobiłem.
<clears throat> No to masz wpierdol. <laughs> To masz wpierdol.
Ty chcesz, żebym się zadławił, zakrztusił i zginął?
<laughs> Wiesz, że to nagrywam.
Co? Weź.
<laughs> Będę miała kolejną za kulisami.
Szał macicy. Na ulicy.
<laughs>
Co? <gasps> Creeper! Creeper! Nie, on wybuchnie. A?
Super!
To może wybuchać. Co to jest?
Powiększyłeś właśnie swoją waginę.
Co? Znowu kutas. Leci.
Co było ubić, byłoby mięcho.
Creepera?
Aha.
Wow.
Myślałam, że to ten. Kaczka, dziwaczka. Mam ochotę cię zrzucić.
Ale za co?
Za to.
Ale za co?
Za jajco.
Ja mam bardzo dużo bardzo ważnych surowców, wiesz?
Tak? Kobla?
Więc drewna, wiesz, ja mam drewna?
No.
Bardzo dużo.
No ile?
Nie powiem ci, bo jak ci powiem, to mnie zrzucisz.
15 minut mam. Coś skleję może z tego jakieś 2 minuty, ha, ha, ha. Ej, to co? Idziemy na kolejną wyspę, obadać ją i ten, zrobić chuje moje dzikie węże?
Tak?
<gasps> Kurwa.
Co zrobiłaś?
Pobiegłam za tobą. Jestem sobie na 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 na. Patrz. Sorry. <laughs> Nie ja.